Mamy również do czynienia z otwarciem się worka z medalami, jeżeli chodzi o polskie żeglarstwo. Mateusz Kusznierewicz zrobił to za pośrednictwem wyniku w klasie Finn, właśnie w Atlancie. Polskie żeglarstwo od tego momentu będzie dostarczało nam medale. Fakt, że sporadycznie, ale jednak to ważne otwarcie. Również warto przypomnieć sukces polskich zapaśników, którzy po serii medali srebrnych, brązowych zdobywanych na poprzednich igrzyskach, szczególnie mowa tutaj o igrzyskach w Moskwie, kiedy to zdobyliśmy tak wiele medali brązowych, srebrnych, ale jednak bez tych najważniejszych medali za pierwsze miejsce. Tutaj mamy przełamanie i 3 złote medale polskich zapaśników wędrują na nasze konto. To ważne przełamanie, jednakże niestety przełamanie, które jest z naszej perspektywy teraźniejszej również zakończeniem wielkiej ery polskich zapasów.